Przywitaj się, brat, ładnie. Dzień dobry. A co tam u przenawożonego <laughs> bananowca Musa Hesmani? Nie Hesmani, co ja mówię? Już mi się mylą te wszystkie nazwy. Musa Helen's Hybrid. Powiem wam tak. Nie wiem, o co chodzi, jak to powiedzieć. Przestałem go nawozić oczywiście. A więc tak, to był po przenawożeniu. Potem wyszedł już ten listek, nie? I zobaczcie, co tu się zrobiło. Nie wiem, o co chodzi. Nie miałem jeszcze takiego przypadku z bananowcem, że... No zobaczcie. Tu coś zaczęło wyłazić z boku. Tak samo tu, no listek. Kurde. Przecież to jest liść, a tu następny liść. Jak to jest możliwe? Zobaczcie. Tu idzie następny liść. Jakby się rozdwoił, zmutował. <laughs> Nie wiem, o co tu chodzi, ale takiego przypadku jeszcze chyba nie miałem. Bez kitu. A to? Nie, no nie wiem, powiem wam. Co tam się dzieje? Zostawię to, no co? Ogólnie noga gruba. Pożyjemy, zobaczymy, co z tego będzie. A zobaczcie, z boku tutaj rośnie sobie musa. Też Helen's Hybrid. O. Dupa taka. Tu taki, a tu taki, o. A tu główny pień sobie skończył żywocik, także lipa się dzieje. Pałczychy powoli kończą żywot. Jak to się objawia w ten sposób. No i zostają bulwy na przyszły rok. Pewnie trochę podrosły w tych doniczkach. Tak właśnie to wygląda, jak się kończą. Zaczynają sobie po prostu opadać, także nie przejmujcie się, jak zobaczycie, że wam się pałczychy już kładą, potem żółkną. O, a z czasem normalnie wyrwiecie ze środka, zostaje bulwa, którą łatwo jest zimować w chłodzie, na przykład 5 stopni. Tak samo tu patrzcie. Te były posadzone troszkę później. Gdzieś tak w wakacje chyba na początku. Te były posadzone dużo wcześniej, już na wiosnę. Widzicie? Też duże siadają, ale dziwidła wyszły jakiś, nie wiem, miesiąc temu. I teraz je widać, jak one, kurde, wyglądają jeszcze pięknie. I one będą długo, długo jeszcze takie, do przymrozków praktycznie, a pałczychy wszystkie, jak widać, powoli kończą sobie żywot. Aurekaria, już kolejny przyrost robię. Jak dałem do gruntu, naprawdę jest nieba ziemia. Całkowicie to inaczej rośnie. Jeszcze wam pokażę dzisiaj, jak wygląda musa basjoo, który został posadzony chyba w styczniu albo w lutym 2020. A na dzień dzisiejszy padł ten główny pień, ale puścił dwa odrosty. No, także <laughs> czary mary, bum tarary, zapewne tutaj one zostaną. Okryję też jakoś ziemią konkretnie.
I ciekaw jestem w przyszłym roku, czy wystrzeli tutaj po dach. No bo tego oczekiwałem, nie? Żeby, wiecie, tutaj podrosło. Tu mamy rowery, bo na razie to jak się wyjeżdża, to przeszkadzają te liście, ale jak pnie w przyszłym roku, powiedzmy, podciągną dużo wyżej, no to byłoby spoko, bo tutaj jest kupa ziemi dobrej wstawiona. Znaczy, no dana pod bryłę korzeniową, nie? Tu jest główny pień, który padł. No jednak go <laughs> przemroziło parę razy. No i no nie dał rady, nie? O, nazwa już znikła. Także tak to wygląda. Kurde, wczoraj 30 stopni, a dzisiaj jest 15. Zimno jak cholera. No, tak więc tak to wygląda. No coś tu udało się. Są dwa, rosną. Nie za duże. O takie ło. Ale rosną. Budlei Dawida w ogóle nie pokazywałem. Już powinienem powycinać te brzydalstwa. Zobaczcie, jakie wielkie. Po sam daszek, kurde, podrosły. Tam z tamtej biała, jeszcze tam resztki widać białe. Tutaj jest fioletowa. Oho, patrzcie, tuja wypadnie. Dopiero zauważyłem, mimo że podlewana. Ale mam zapas, spoko. W razie czego podmiana. Jechana dalej. Biobanana. <laughs> Dziękuję bardzo. Taki szybki filmik z przeglądu chwilowego, ogrodowego. I co? Do następnego razu. Trzymajta się bananowcem basjokowatym. O. Helikopter robi robotę. Na dworzu z 15-16 stopni, a w środku 30. Wyjdzie słonko, zajdzie słonko, wyjdzie słonko. O, właśnie wylazło. Pomidor już ma z 5,5 metra. Rośnie dalej, trzeba będzie nagrać o tych pomidorach, bo to jest normalnie, gigusie to są. <laughs>